Cześć wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam y, ostrzeżenie, jak nie należy napełniać małej butli turystycznej, ponieważ należy z tym jechać do jakiejś autoryzowanej, wyspecjalizowanej stacji do napełniania butli turystycznych propanem, butanem technicznym. Także dzisiaj specjalnie ostrzeżenie, jak powtarzam, nie należy. Ja tego nie będę napełniał, tylko tak symuluję. Oczywiście mm, takie napełnianie, które kiedyś tam y, w minionym wieku, <laughs> kiedy byłem młody, no podobno młody nadal jestem, ale nie wiem. <laughs> mm, no wtedy tak nieraz napełniano, przelewano butli, z butli do butli. Warunek jest taki, że taka butla normalnie, taka, którą się ma na przykład w domu, ona musi być pełna, najlepiej jak jest dużo tego gazu, pełna, prawie pełna i tak dalej, żeby ciśnienie w niej było większe niż w tej małej, bo wtedy przejdzie. Oczywiście trzeba ją odwrotnie postawić. Tutaj na przykład na krzesełku postawiłem odwrotnie, tak? I użyć takiej złączki. Tą złączkę to mam z samochodu, no po prostu, żeby butlę właśnie do palnika, tak, doprowadzać. I tutaj jest ten mały, mała złączka, tutaj jest ta duża. Oczywiście uszczelki, no tu są uszczelki, tutaj też jest uszczelka, o. Yy. I teraz tak, kupiłem taką w ogóle małą butlę, ponieważ, taką kilogramową, ponieważ obawiam się, że na wyjazd, na który się wybieramy, taka dwukilogramowa może nie wystarczyć, a więc w rezerwie, w czapce na przykład, czyli, czyli w boksie dachowym, gdzieś to tam owinę jeszcze mm, jakąś tam, jakąś folią bąbelkową i to tam gdzieś zapakuję. Butla jest zupełnie nówka, kupiłem to w Obi, przywiózł mi właśnie kurier i zamierzam jechać teraz oczywiście do wyspecjalizowanego, autoryzowanego serwisu, ponieważ jak słyszymy propan butan, to co robimy? Boimy się. Symuluję napełnienie. No i po prostu jak to się kiedyś robiło? No to pokazuję tak, że po prostu, no wiadomo, tutaj opaska, tu opaska, yy, małą butlę się odkręcało, tak, o, całkowicie. Tutaj jest odpowietrznik i po prostu kluczem dziesięć to się luzowało, prawda? Tu jest zakręcone cały czas, tu jest zakręcone, bo pamiętajcie, że ja tego nie napełniam, tylko po prostu tak historycznie sobie wspominam. I po prostu wtedy tutaj się odkręcało I jeżeli tutaj zaczął lecieć biały, biały taki gaz, to znaczy, że już doszło, doszły skropliny, ponieważ ten zawór ma taką rureczkę, bo musi być miejsce w butli, tak zwane miejsce bezpieczeństwa na rozszerzenie się gazu, prawda? Więc tam jest taka rureczka, która jeżeli poziom się podnosi, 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 dochodzi gdzieś dotąd, to zaczyna w tą rureczkę wchodzić i wychodzi tym odpowietrznikiem, nie? To wtedy się zakręcało od razu butlę, zakręcało się tutaj to, tą dziesiątką i to było wszystko. No i oczywiście ten zaworek, tak? Tak się kiedyś robiło, no ale powtarzam, teraz po prostu ja to rozkręcam i jadę do, tak jak wspomniałem, do wyspecjalizowanego punktu napełniania tych właśnie turystycznych butli. A tutaj kolejna mała modyfikacja. Tu mam taką deseczkę polakierowaną. No, troszeczkę może jest tak przyciemniana, ale przyciemniona taka, ale niech sobie będzie. Taką, taką po prostu miałem. Yy, przyciąłem ją, polakierowałem i ona będzie tutaj. Chodzi o to, żeby tutaj troszeczkę mm, poszerzyć tą ławkę na tej wysokości. Tutaj, gdzie, no, gdzie mamy głowy, tak? Żeby tutaj troszeczkę było wygodniej podeprzeć się, czy nawet coś postawić. No, w tak małym, w tak małej przestrzeni nawet takie coś jest, no, jest wskazane. A więc ona będzie tutaj tak. I teraz tak, żeby, żeby to mm, przymocować, dorobiłem takie mm, krótkie z profila. Tutaj są zaślepki plastikowe. No, można je kupić po dwadzieścia pięć groszy. No i tutaj takimi śrubami ósemkami. Dwa takie, no tu i tutaj przewiercone. No ktoś powie pierdoła, ale, ale dla mnie nie pierdoła, <laughs> ponieważ no ja tutaj zamierzam żyć i mieszkać. Tutaj troszeczkę trzeba sfazować, bo myślałem, że kupię z łbem stożkowym takie trochę mniejsze te łebki, ale te łebki są zbyt trochę duże, więc muszę użyć no po prostu wiertarki z takim szerokim wiertłem i, i troszeczkę, troszeczkę to sfazować więcej.
O, i teraz już łebek wchodzi praktycznie, no prawie że na płasko. No i o to chodziło, żeby tutaj się nie zadzierało. I jeszcze tak samo ta będzie sfazowana. Hmm, teraz tak. Y, tutaj łby ładnie, natomiast są troszeczkę za długie, y, a więc y, po prostu trzeba je oznaczyć i przeciąć i tyle. No bo tutaj jakaś walizka czy coś może się, może się zahaczać, jakaś torba turystyczna, jakiś pojemnik, prawda? Więc no po prostu zaznaczę, utnę, obrobię tą końcówkę i zaraz wracam. No i pamiętajmy zawsze, że najpierw przed ucięciem trzeba nakrętkę po prostu najpierw nakręcić trochę dalej, tutaj obciąć, no i żeby wtedy odkręcając nakrętkę, ten, ta nakrętka sama, ten, ta mm, końcówkę gwintu po prostu jakiegoś zniekształconego od nacięcia wyrobi. Później jeszcze przytnę, przytnę, przypoleruję to na szlifierce tą końcówkę. Tak samo z nakrętką <laughs> nakręconą. No to są drobiazgi, ale, ale bardzo istotne. No i deseczka zrobiona. Jest solidna, także jak się na tą stronę wsiada na przykład, czy coś, to można sobie od razu tutaj usiąść, usiąść i tutaj <laughs> chlub wskoczyć. A tak jest od spodu. O, zrobione to. No tu na gładko, tak, żeby nie porysować o, jakiegoś bagażu. No, tak to, tak to wygląda. Idę robić następne duperelki. Tutaj można by było coś, jeszcze jakieś haczyki czy coś, można jakby co to powkręcać, coś tutaj jeszcze wymyśleć na jakieś akcesoria, albo zabudować tutaj taką płytę jakąś, no nie wiem, w każdym razie jest jakieś miejsce. A teraz kolejna <laughs> wymiana, ale to też drobiazg, no ale życie składa się z drobiazgów. Wycieraczki. Wycieraczki, od razu mówię, mm, tutaj jest tak, że ta od kierowcy ma sześćdziesiąt jeden centymetrów, a ta druga ma tylko czterdzieści centymetrów. Także wymieniam tą, ponieważ z tą jest tak, że po prostu strasznie skrobie, tak? Chociaż jest całkiem galanta, ona była od nowości. Sobie wymieniłem te sześćdziesiąt jeden, a tą teraz kupiłem i wymieniam. Jaki tu jest uchwyt, jakby się ktoś pytał w tym Oplu? Tu jest tego typu uchwyt. Tutaj trzeba przycisnąć, tak? I wysunąć wycieraczkę w tą stronę. Wcisnąć i wysunąć.
A kupiłem w Intermarché, bo już z tymi wycieraczkami można zgłupieć. Kupiłem taką wycieraczkę uniwersalną. Ona ma chyba, nie wiem, z dziesięć końcówek do różnych samochodów, także dziesięć adaptorów, tak piszę. Do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent samochodów. To nie jest reklama, nie, absolutnie. Po prostu każde auto ma inny, inny ten mm, uchwyt. Zobaczmy. <laughs> Tyle, tyle końcówek tutaj do różnych mm, samochodów. Tą trzeba wyjąć, ten plastik. O, to po prostu się wyciąga i tutaj jest ta końcówka z tym takim kwadratem. Nie, pomyliłem się, wskazałem na tą. Nie, nie ta, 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 taka krótsza i trochę taka grubsza. O, nawet fajniejsze są krótsze i grubsze. <laughs> Oczywiście wszystko w granicach rozsądku. I zamontowane, także jeszcze raz. Ta ma czterdzieści centymetrów długości, to pióro, a to aż sześćdziesiąt jeden. Wycieraczka zamontowana. No po prostu te końcówki praktycznie to są mi niepotrzebne. Trzeba je wyrzucić. No ale jest to uniwersalność, tak? Za to tej, tego rozwiązania. A wycieraczka kosztowała całe czternaście dziewięćdziesiąt, także całe czternaście dziewięćdziesiąt, także tanioszka. A jeszcze, jeszcze tutaj na chwilę ktoś się może zapytać, ktoś wnikliwy, po co jest taki kluczyk tutaj i to już działa. O, jest taka stacyjka jakby, ale mogę powiedzieć tylko tyle, że być może tu będzie jeszcze, jeszcze jakiś panel. Nie wiem, czy z tej strony bardziej, czy tu od góry będzie wygodniej, chyba może bardziej u góry. Razem z tym, no, być może, jeżeli kiedyś pojadę <laughs> na północ, na Nordkap, a może na gdzieś jeszcze na północ w inne miejsca i będzie zimno, to będę chciał założyć tutaj webasto. I już zacząłem właśnie o tym myśleć. Na razie ten wyłącznik, ta stacyjka spełnia inne zadanie, a jakie to przemilczę, natomiast yy, na gotowo prawdopodobnie będzie jeszcze raz przerobione i będzie tutaj włączanie Webasta.
I na koniec no, takie lampeczki. Na razie tu jedna wisi, ale ona będzie tak. Tylko zamówiłem rzepy. No i ona będzie tak, nie? Wisieć. Druga oświetla mi tutaj. No a trzecia i czwarta na razie są tu, ale przyjdą te rzepy, to je zamocuję. A tutaj no jest sterownik. Sterownik do tego i całość tu. O, można sobie to po prostu włączyć tutaj. To jest wszystko z tego akumulatora solarnego. Yy, oczywiście pilot, tak, pilocik, no taka pierdółka, ale jak się nieraz siedzi albo deszcz wpada, nie ma co robić. No a monitor to jeszcze dopiero pokażę, będę go montował. No i chyba na, na dzisiaj to wszystko. No widzicie, <laughs> takie, takie już pierdoły. Całość to już była robiona już zaraz po kupnie, a teraz zostały takie pierdółki. Ale jak się siedzi, to, to też ważne. Zabieram się tutaj zaraz, sprzątam tą wkrętarkę. No i, i to wszystko. Cześć!